Czy wiecie, co łączy Toyotę Mirai z taką ciężarówką? Wodorowe ogniwo paliwowe, bo oba auta są elektrykami zasilanymi wodorem. Toyota Insider. Jestem dziś w fabryce Toyoty w Wałbrzychu i po raz pierwszy w Polsce pokażę Wam taką prototypową, wodorową, elektryczną ciężarówkę Toyoty. Zostańcie ze mną do końca, a zobaczycie, jak jest zbudowana, jak się nią jeździ, no i jak się ją tankuje. Ale najpierw kilka faktów. Toyota ma w Polsce fabrykę w dwóch lokalizacjach: w Wałbrzychu i Jelczu-Laskowicach. Dystans między nimi to około stu kilometrów. Ale fabryka w Wałbrzychu to także potężne centrum logistyczne i przeładunkowe. Tutaj dziennie jest załadowywanych i rozładowywanych ponad sto dwadzieścia tirów. Tutaj krzyżują się logistyczne drogi toyotowe północy, południa, wschodu i zachodu Europy. Dlatego to właśnie polska fabryka, jako pierwsza w sieci, dostała możliwość przetestowania tej unikatowej ciężarówki. Z pozoru to D A F, ale Toyota wspólnie z holenderskim V D L-em wyrzuciła oryginalny napęd i włożyła, a właściwie zbudowała od podstaw elektryczny, wodorowy. Wodorowy zbiornik pochodzi z Toyoty Mirai. Sześć zbiorników zobaczycie na tylnej ścianie kabiny. Ten siódmy jest ukryty. Tutaj schowano wodorowe ogniwo paliwowe pochodzące, a jakże, z Toyoty Mirai, ale ciężarówka wymagała dwóch takich ogniw, więc umieszczono je po obu stronach auta. W systemie napędowym Toyoty Mirai znajdziecie baterię trakcyjną, taką hybrydową, wspomagającą ten główny napęd. Tutaj w ciężarówce także mamy baterię i to nawet dwie sztuki. Tutaj znajdziecie silnik elektryczny, czyli serce napędowe tego samochodu.
Step by step, I've walked a hundred miles and I.
Adamie, ty dla fabryk sprawdzasz już od dwóch lat takie bezemisyjne napędy. Jak ten wodorowy elektryczny sprawdził się tutaj, w górach?
Tym razem testowaliśmy samochód wodorowy. Samochód wodorowy ma ogromne przewagi nad innymi napędami. Ten samochód pozwolił nam pokonać dystans blisko pięciuset pięćdziesięciu kilometrów, co jest dla nas kluczowe w przypadku naszej logistyki. Czas tankowania takiego pojazdu, przygotowania do jazdy to tylko dziesięć minut w stosunku do poprzednio to testowanych samochodów, gdzie zajmowało nam to blisko dwa do trzech godzin. W naszych warunkach tego typu czas jest nieakceptowalny. Dodatkowo moc tego ciągnika, szczególnie w warunkach górzystych, pozwoliło nam na pokonanie wszystkich przeciwności losu.
To z zasięgiem w tym aucie bateryjnym, elektrycznym było aż tak źle?
W naszym przypadku, Robercie, pokonanie dystansu, który musimy zrobić na jednej pętli, to jest czterysta kilometrów. To jest nasze absolutne minimum. W przypadku samochodów elektrycznych deklarowany dystans to sześćset kilometrów, a realny sięgał trzystu pięćdziesięciu kilometrów. To zdecydowanie za mało. Nie mogliśmy pozwolić sobie na tego typu dystanse. W tym samochodzie jesteśmy w stanie osiągnąć bezproblemowo czterysta, pięćset, a nawet pięćset pięćdziesiąt kilometrów po naszych zaawansowanych testach w porównywalnych warunkach.
No powiem Ci, Adamie, że to wnętrze To jeszcze takie mocno prototypowe. Widać, że to auto jeszcze do testów i badań.
Tak, Robert, masz absolutnie rację. Jest to wersja prototypowa, ale charakteryzuje się swoją prostotą, która oczywiście będzie dopracowywana. Na ten moment samochód jest komfortowy i w pełni funkcjonalny. To wystarcza do osiągnięcia naszych parametrów.
No muszę przyznać, że z tą naczepą samochód wygląda imponująco, ale też chyba troszkę inne są wymiary tyłu tego ciągnika.
W naszym przypadku ciągnik jest troszeczkę wyższy, głównie w tym, w tym zakresie. Tutaj schowane są ogniwa wodorowe. Musieliśmy zrobić na nie miejsca. Tym sposobem naczepa, którą mamy wyżej, jest troszeczkę niższą naczepą względem tych konwencjonalnych, które stosujemy w normalnej logistyce, ale te elementy zostaną rozwiązane po wprowadzeniu już rozwiązań finalnych.
A co z masą tego auta?
Jest cięższa różnica w wadze, to blisko trzy do czterech ton w tym momencie. Chcemy to rozwiązać przy kolejnej, przy kolejnej generacji tych samochodów.
Wodorową ciężarówkę Toyoty tankujemy tak samo jak Toyotę Mirai, a więc mamy pistolet, umieszczamy go w gnieździe, uruchamiamy przyciskiem start-stop procedurę tankowania i już. Czas tankowania tego samochodu wodorem jest zbliżony do czasu tankowania klasycznej ciężarówki na zwykłej stacji benzynowej. Ale wodór w Wałbrzychu to nie tylko ciężarówki, ale również takie bezemisyjne autobusy. Dziś miasto ma ich dwadzieścia, niebawem powinno mieć trzydzieści cztery. I tak oto zmienia się Wałbrzych. Z miasta kopalni w miasto nowych, bezemisyjnych technologii. A żeby było ciekawiej, ta stacja wodorowa nie jest jedyną w okolicy. Bo stację tankowania wodoru znajdziemy także we Wrocławiu. Tu również zatankujemy bezemisyjne autobusy, ciężarówki czy auta osobowe. Toyota Insider.